Śpisz?
Nie śpię. Wiesz, wydaje mi się, że to wszystko jest sen. Tak mi tu dobrze. Tak przyjemnie. Ja marzyłem o tym. Tam. Żeby zobaczyć was. Żeby zobaczyć ciebie. Nie znikniesz, Zośka.
Nie mów tyle.
Kiedy ja muszę, ja chcę.
Może napijesz się czegoś?
Co z Alkiem?
Był wspaniały.
A tak się bał strzelać, pamiętasz? Ja chcę, żeby był moim następcą.
Przestań. Śpij.